Tak zaczynam nowy rok. Oczywiście z Night Runners. I nowy rok koniecznie biegowo. Zobaczcie wideo relację.
Dzielimy się na grupy, także myślę, że każdy, kto chciałby dzisiaj spróbować, znajdzie tempo odpowiednie dla siebie.
Dobry.
Siemka.
Cześć.
Cześć.
Witam Was 2:23. Fajnie, że tak licznie znowu tutaj jesteśmy. Porozmawiałem z Wami, jest za ciepło na rozgrzewkę podobno. Więc jeszcze raz w imieniu Kobiety Biegają, Biegi WLKP i Night Runners witam Was wszystkich tutaj. Zapraszam na wspólne zdjęcie. Podzielimy się tradycyjnie na pewnie z 5-6 grup tempowych, że każdy znajdzie coś dla siebie i pobiegniemy na Cytadelę. Także
Dobra. No mamy! Zróbcie hałas!
o uwagę, od najszybszej grupy zaczniemy. Grupa mniej więcej 4:30 pewnie. Ale jest ciutko, spokojnie. Z Marcinem, gdzie jest Marcin? Marcin, pokaż się. O, z Marcinem 4:30 to chodź już może i zabierz kto. Nie wstydźcie się.
No to zaczynam rok. Na biegowo. Bieganiem za innymi. Jak co roku.
Słuchajcie, grupa marsz!
Pierwsze zdjęcia w 2023 już za mną. Ponad 800 zdjęć, kilkadziesiąt minut filmu do zmontowania. Będzie co robić. Dzięki za pierwszy bieg. Szczęśliwego nowego roku.